Masz już dość nudnych, standardowych texture packów? Dobrze trafiłeś, dziś pokażę Ci dziesięć najlepszych texture packów na Minecraft BedWars na wersji jeden osiem. Pamiętajcie, że każde dziesięć lajków to jest jedna nowa paczka w nowym filmie. Pierwszym naszym texture packiem jest Pristine szesnaście X, więc tak on wygląda. Tak wygląda budowanie. A to gameplay z tym texture packiem. Drugą paczką jest Nico Fury, czyli osobiście mój ulubiony texture pack na Bedwarsy. Więc tak on wygląda, tak wygląda budowanie. A to gameplay z tym texture packiem. Kolejnym texture packiem jest No Fault, więc tak on wygląda. Tak wygląda budowanie. A to gameplay z tym texture packiem. Przechodzimy do czwartej paczki i jest nią Spectral, więc tak on wygląda. Tak wygląda budowanie. A to gameplay z tym texture packiem.
Naszym już piątym texture packiem jest J K, więc tak on wygląda. Tak wygląda budowanie. A to gameplay z tym texture packiem. Kolejnym texture packiem jest Deos dwa K Pack, więc tak on wygląda. Tak wygląda budowanie. A to gameplay z tym texture packiem. Następnym texture packiem jest Midnight, więc tak on wygląda. Tak wygląda budowanie. A to gameplay z tym texture packiem. Ósmą paczką jest Plazma, więc tak on wygląda. Tak wygląda budowanie. A to gameplay z tym texture packiem.
Kolejnym texture packiem jest Delicate szesnaście X, więc tak on wygląda, tak wygląda
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I
texture pack o nazwie dwa, więc tak on wygląda, tak wygląda budowanie, a to gameplay z tym texture packiem. A to były wszystkie texture packi w tym odcinku. Linki do wszystkich paczek oczywiście macie w opisie i siemano.